Życie od ducha. Nauczanie domowe, dwunastego października. List do Galatów, rozdział piąty, wersety od osiemnastego do dwudziestego piątego. Jeśli pozwolicie się prowadzić duchowi, nie będziecie podlegać prawu. Jest zaś rzeczą wiadomą, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniewy, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem, ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwo Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa, a ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. Mając życie od ducha, do ducha się też stosujmy. Źródłem życia jest duch. Z tego źródła mamy czerpać i do tego źródła mamy się dostosować. Mamy mieć duchowe myślenie, duchowe zasady i prawa, duchową dyscyplinę, zdrowie duchowe i duchową postawę. I jeżeli tak będzie, jeżeli prowadzimy życie duchowe, otrzymujemy zdolność ukrzyżowania swoich namiętności i pożądań, przełamywanie swych słabości, zdolność wymagania od siebie i w końcu przedkładania ducha nad ciało. Takie duchowe życie owocuje i te owoce widać. Miłość, radość, pokój. Widać w takim człowieku cierpliwość, uprzejmość, dobroć. Środowisko dostrzega wierność, łagodność i opanowanie. Są to skutki prowadzenia życia duchowego. I zauważmy, Paweł mówi, są to nasze starania. Tak, mamy o to dbać. To mają być nasze cnoty. My do tego zdążamy, my o to walczymy, my się staramy, aby mieć serce pełne miłości, radości i pokoju. Ale tu, obok tego naszego starania, Paweł akcentuje owocowanie, że te cechy są owocem, że jeśli prowadzisz życie duchowe, nagle odkrywasz, pojawiło się to. Jest we mnie więcej cierpliwości, jest we mnie więcej uprzejmości, dobroci. Poprzez modlitwę, poprzez adorację, poprzez służbę, poprzez medytację, poprzez Eucharystię, poprzez walkę duchową wewnątrz siebie. Nagle widzę, że jestem bardziej wierny, bardziej łagodny, bardziej opanowany. I jest to owoc. Zadanie dla Ciebie na dziś. Naucz się na pamięć dziewięciu owoców Ducha Świętego. Ale jeszcze bardziej zapamiętaj, Twoje życie jest od Ducha i do tego Ducha się stosuj. Niech Ci w tym błogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.